Dzień dobry Państwu. Dla telewizji internetowej Sumienie Narodu pan doktor Stanisław Krajski. Witam, panie doktorze.
Witam, witam Państwa.
W najbliższym czasie ukaże się książka pana doktora Krajskiego dotycząca islamizacji Polski. Książka dotycząca islamizacji nie tej z zewnątrz, ale tej, która, wszystko na to wskazuje, następuje od wewnątrz. Temu będzie poświęcona nasza rozmowa. Zapraszamy do rozmowy. Chciałem zapytać o islamizację Polski. To znaczy, z jednej strony grozi nam cały czas, że zostaną nam narzucone pewne kwoty imigracyjne, tak zwanych nachodźców, czy raczej uchodźców, jak to poprawnie politycznie się nazywa. Ale wydaje się, że jeszcze ta masowa imigracja do Polski nie nastąpiła, prawda? Natomiast zdaje się, że pan się zajmuje tym tematem i jest dosyć masowe zjawisko wewnętrznego przechodzenia na islam i islamizacji Polski od wewnątrz, w elitach politycznych, finansowych, wojskowych. No, przykład, kandydatem do Senatu z ramienia PiSu był imam. Inne osoby na przykład z przeciwnej strony barykady, rzekomo przeciwnej strony barykady, to znaczy z PO, no mają w swoim życiorysach momenty, kiedy można by uznać, że do tego, do ich konwersji na islam już jak gdyby doszło. Ponadto wiadomo, no, jak mówi klasyk, mafie, służby i loże, w lożach masońskich na 33 stopniu wtajemniczenia przechodzi się na islam, czyli tak naprawdę niektórzy jak gdyby się już do tego, można powiedzieć, przygotowują. Jak to wygląda sytuacja? Czy jest to rzeczywiście masowe i czy jest to już niepokojące zjawisko?
To jest bardzo trudne i skomplikowane, bo to się stało w moim wypadku tak, że jak napisałem książkę Masoneria, Islam, Uchodźcy, no to nauczyłem się islamu i jego relacji z masonerią w takiej skali światowej. Prawda? I po jednym ze spotkań zadzwonił do mnie człowiek i powiedział, że jest w posiadaniu tajnej instrukcji islamu tego w Polsce, Ligi Muzułmańskiej, dotyczącej tego, jak Polaków nawracać na islam. I przesłał mi fotokopię tej instrukcji. No i ja doszedłem do wniosku, że to mi wystarczy, żeby napisać książkę o islamizacji Polski, bo tu są dwie jakby perspektywy. Pierwsza, no, jak oni dokładnie zamierzają postępować i teraz, bo tam jest, ta instrukcja jest w formie rozmowy muzułmanina z chrześcijaninem i Dokładnie jest określone, co kiedy ten muzułmanin ma powiedzieć, prawda? Ale nie jest powiedziane, czy rozmowa zaczyna się od razu od przedstawienia się, czyli ja jestem muzułmanin, prawda? I nie jest powiedziane, czy ta rozmowa trwa krótko, jeden dzień, 2 dni, 3 dni, czy ją się rozciąga na lata powoli, osłabiając przeciwnika. Ale w każdym razie, jak zająłem się tą instrukcją, no to musiałem jakby opisać otoczenie, prawda? I jak zacząłem opisywać otoczenie, to tu się dopiero przeraziłem, bo wkroczyłem na tereny, o których nie miałem w ogóle pojęcia. I powiedzmy przykład, że w Polsce jest kilkanaście organizacji, znaczy tak naprawdę to jest kilkadziesiąt organizacji islamskich, ale jest kilkanaście organizacji, które tak naprawdę nie są niczym innym, tylko takimi wypustkami Ligi Muzułmańskiej. Prawda? Czyli ona występuje w postaci różnych organizacji. I między innymi ona wydaje takie pismo Al-Salem, które jest jej takim oficjalnym organem. No i pierwszy krok, jaki zrobiłem, no to zajrzałem w stopkę redakcyjną, znalazłem tam pewne nazwiska i zacząłem te nazwiska wrzucać w internet, prawda? I co mi wyszło? I wyszło mi, że w tej stopce redakcyjnej jest tak, osoba, która jest głównym specjalistą do spraw bezpieczeństwa narodowego w Wyższej Szkole Wojsk Lądowych. Jest osoba, która jest głównym specjalistą w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji w Departamencie do Spraw Uchodźców. Jest osoba, człowiek, który zrobił doktorat w Łodzi z Ligi Muzułmańskiej, następnie został zatrudniony w prywatnej firmie dużej jako specjalista do spraw realizacji zamówień rządowych i następnie zaczął realizować takie zamówienie rządowe, które polegało na lustracji wszystkich komend policji w Polsce. No więc no mamy tutaj jakby coś takiego, co może przerazić, prawda? No i teraz jak pójdziemy dalej, no to się okazuje, że tak, Biuletyn ABW opublikował taką ekspertyzę, która jest dostępna i w formie papierowej, i w internecie, o tym, że Liga Muzułmańska jest niebezpieczna, ponieważ ma związki z Bractwem Muzułmańskim, które, jak tam delikatnie jest zaznaczone w tej ekspertyzie, ma swoje komórki terrorystyczne. Natomiast Liga Muzułmańska się odżegnuje od tego oficjalnie, głośno bardzo. I różne osoby, różni wyznawcy islamu w Polsce, których jest bardzo dużo, głównie są to profesorowie uniwersytetów albo właśnie osoby na wysokich stanowiskach, co może nie dziwić, bo niekoniecznie to musi być nawrócenie, ale trzeba też pamiętać o tym, tego oni nie ukrywają, że Liga Muzułmańska, znaczy nie ukrywają, może ukrywają, ale to się łatwo dojść do tych informacji, Że pieniądze płyną szerokim strumieniem z Arabii Saudyjskiej, bardzo bogatego, bogatego państwa. No, na przykład meczet w Warszawie był, pieniądze na niego zbierał osobiście ambasador Arabii Saudyjskiej. Część pieniędzy przyszła oficjalnie od sponsora z Arabii Saudyjskiej. A jeszcze przypomnijmy na marginesie, że jest to najbardziej wahabicki, najbardziej zbrodniczy kraj islamski, prawda, gdzie za modlitwę wspólną dwóch chrześcijan czy udział we mszy świętej jest kara śmierci, którą się wykonuje, prawda?
Obrąb.
I powiedzmy taki najbardziej spektakularny wypadek to młoda dziewczyna, która nie wiadomo jak, ale udało jej się przejść na chrześcijaństwo, chyba na katolicyzm, chyba przez internet, no bo tam nie ma ani jednego kapłana, oficjalnie nie ma żadnych kontaktów. Dowiedzieli się o tym rodzice, ojciec był oficerem tak zwanej policji religijnej i rodzice powiedzieli, albo przejdziesz, wrócisz na islam, albo cię zabijemy. Prawda? I ona poszła do swojego pokoju, wpisała w Facebooka nie zdradzę Chrystusa, wróciła na dół, mama wyrwała jej język, tata wyprowadził ją przed dom, oblał benzyną i podpalił i wszyscy oni zostali nagrodzeni, pochwaleni za tak wspaniałe religijne działanie, prawda? I także można się domyśleć, czego Arabia Saudyjska chce, czego oczekuje, przesyłając tutaj te duże pieniądze.
Czego oczekuje?
No i teraz ci wszyscy ludzie, znaczy wyraźnie jest widać, że została utworzona pewna sieć. Sieć, która przenika różne instytucje, prawda? Znaczy ma ścisłe kontakty z Kościołem katolickim, różnymi komórkami w Kościele katolickim, z państwem, znaczy, bo wszystkie meczety w Polsce są budowane za nasze pieniądze katolickie, dlatego że jakby tajemnicą Poliszynela jest to, że one powstają jako ośrodki kultury. Prawda? I jako ośrodki kultury są mocno dofinansowywane i w momencie budowy, i później jako funkcjonowanie. Natomiast w islamie tak jest, że meczet jest ośrodkiem kultury, ale to jest jednak meczet, prawda? I ta sieć jest przygotowana wyraźnie na kilka ewentualności, to znaczy chodzi o zawłaszczanie elit polskich, chodzi o takie zmiękczanie społeczeństwa polskiego, żeby ono było otwarte na ten islam, żeby łatwiej było do niego przekonywać. Chodzi o nawracanie, to oni tak mówią, nawracanie, prawda, bo każdy według wyznawców islamu rodzi się wyznawcą islamu, więc nawracanie na islam jakby zwykłych ludzi, no i oczywiście przygotowanie gruntu dla wszelkich uchodźców, prawda? Chociaż tym się zajmują też masoni, lewica, bo to jest też ciekawe, że z Ligą Muzułmańską bardzo ściśle współpracują wszystkie organizacje lewackie polskie, plus głównie francuskie, czyli na przykład środowisko Le Monde, prawda? I oni jakby przygotowują grunt, prawda, bo inaczej, niektórzy uspokajają, to w kościele wyszła taka książka dla jakby kapłanów, że no nie ma się czego obawiać, bo Liga Muzułmańska ma tylko 150 członków. Znaczy po pierwsze, skąd wiadomo, że ma, może formalnie ma tak, poza tym jak oni liczą tych członków, bo jak oni mają stowarzyszenie studentów, to w tym stowarzyszeniu to już nie są członkowie ligi, a szef stowarzyszenia ma 37 lat, jest lekarzem Stowarzyszenia Studentów, więc coś też tutaj jest nie tak, ale musimy sobie uświadomić jedno, że nawet jeżeli byłoby to prawdą, że to jest 150 osób, to wystarczyło parę osób i mieliśmy World Trade Center po World Trade Center, prawda?
Jaki tytuł będzie miała książka na ten temat i kiedy się ukaże?
To znaczy tytuł roboczy myślę, że chyba przy takim pozostanę po prostu Islamizacja Polski, być może z kreseczką, pierwszy etap, bo tych materiałów jest tak dużo, że ja ich nie przerobię i nie chcę, żeby to była za duża książka i chciałbym, żeby ona wyszła w pierwszych dniach czerwca.
Czyli już w ciągu najbliższych, powiedzmy, 2 tygodni, 3.
Czy się uda, to zobaczymy.
To była rozmowa z panem doktorem Stanisławem Krajskim dla telewizji internetowej Sumienie Narodu. Dziękuję bardzo, panie doktorze.